<clears throat> Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Jakiś czas mnie nie było. Robota robotą pogania, od roboty się nie można uwolnić, ale tak ma być prawidłowo. Dostałem takie zapytanie od kolegi znajomego, jak to się mówi, no z internetu, wiadomość prywatną. Jak sprawdzić kopułkę zapłonową, czy jest dobra, czy nie jest dobra. Więc zaczynamy. Żeby sprawdzić poprawnie kopułkę, to nie chodzi o to, że ona kosztuje grosze i tak dalej. Są ludzie różni. Niektórzy chcą sprawdzić, wiedzieć dlaczego i co i jak. Więc teraz tak. Przewód zapinamy, no wiadomo, tutaj tak, no zapinamy. No styk musi być bardzo dobry, tak, o. I teraz robimy pomiar. Przyrząd ustawiamy oczywiście na omy. O. Bardzo dobrze. Mamy zero, zero, zero przecinek trzy ohma. To jest bardzo dobrze. Teraz przechodzimy dalej. Oczywiście chciałbym zaznaczyć, nadmienić, że ja kopułkę szukałem bardzo długo, specjalnie uszkodzoną, żeby ten film nagrać. Sprawdzamy drugą nóżkę. Bardzo dobra nóżka. Wszystko fajnie, super, zero trzy. Nie mamy się do czego doczepić. I w tym momencie dochodzimy do takiego momentu, że nie mamy nic. Coś tam jest, styk mamy dobry. Nie mamy przejścia na nóżce, czyli już jeden cylinder nie będzie nam pracował prawidłowo, nawet jeżeli stąd iskra będzie rozdzielana i trafi na ten punkt, no będzie nam silnikiem szarpało. No nie ma, mimo że niemożliwe, bo to jest niby element stały, trwały, no ale jednak nie ma. Ta kopułka jest uszkodzona. Coś się nam pokazuje, nie mamy po prostu przejścia. Teraz dajemy na ostatnią nóżkę, o, żeby nie było. Tak, zapinamy się. Proszę bardzo. I to już też, o, i troszkę zero pięć, zero sześć, to znaczy, że ta kopułka już nie jest taka, jaka byśmy, jaką byśmy sobie wszyscy tego życzyli, jaką byśmy sobie chcieli. Czyli ta kopułka działa nieprawidłowo i nic już z niej nie będzie. Nie może się uszkodzić w jakikolwiek sposób, tak, no niby element cały, trwały, ale tutaj w środku cały czas płynie prąd. Tu mamy, wiadomo, przewody, które rozdzielają nam iskrę na cylindry. Ten prąd jest, wiadomo, no nie jest taki mały, jakbyśmy sobie chcieli, jest duży, amperaż jest mały, no wszystko hit Marek Sierocki. No nie będziemy już tutaj mierzyć, bo tu powinno być około cztery, cztery i pół kilo ohma. Teraz tak, jeżeli będziemy mieli prawidłową kopułkę, która działa nam jak najbardziej prawidłowo, na każdym z tych elementów zero trzy, zero dwa, jak w głośniku, jest prawidłowo, to wtedy kopułka działa nam prawidłowo, wystarczy ją wyczyścić. Jeżeli będzie nam pływało dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści ohm lub nie pokaże nam nic, ta kopułka jest uszkodzona. Także nie wiem, może komuś ta wiedza się przyda. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Niedługo będziemy nakręcać jeszcze lepsze filmy, bo akurat zainwestowałem w lepszy telefon, nie kamerę.
<clears throat> Także jak coś, to pytajcie, nie ma problemu. Yy, też chciałem podziękować za odzew, bo troszkę ludzi zaczęło pisać. Komu się udało pomóc przez internet, to się udało, komu się nie udało, no trudno życie. Wiadomo, nie jest tak wszystko, jakbyśmy sobie chcieli. Także trzymajcie się, no i do zobaczenia.